Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosh, a to, moi drodzy, będzie króciutki filmik informacyjny. Moi drodzy, odnośnie tego, co będzie się działo na moim kanale przez najbliższe tygodnie, powiedzmy tygodnie. Moi drodzy, jak zapewne zauważyliście, troszeczkę odpuściłem sobie nagrywanie Smite. Muszę sobie chyba po prostu zrobić troszeczkę przerwę. Nagrywam Smite już od, no myślę, że jak powiem, że rok, to nie skłamię, może nawet dłużej niż rok, bo ile się nie mylę, to jakoś zacząłem mniej więcej w grudniu chyba 2013. Coś takiego, moi drodzy. Także chyba muszę sobie zrobić delikatną przerwę, jeżeli chodzi o Smite, a będzie to, że tak powiem, wyjdzie nam to na dobre, ze względu na to, że wyszły teraz dwie naprawdę genialne gierki. Mowa tutaj oczywiście o Stranded Deep i o Dying Light. Na Dying Light czekałem bardzo, bardzo długo i na pewno będę nagrywał je jak długo będzie to tylko możliwe, czyli na tyle, ile gra pozwoli po prostu, aż się tam nie skończą misje, czy fabuła, czy mapa, czy wszystkie zombiaki zostaną wybite. To, moi drodzy, na pewno będzie nagrywane. Stranded Deep w sumie wyszło tak przez przypadek. Nie planowałem w ogóle tego ani kupować, ani tego nagrywać, bo jakoś nie byłem za bardzo skory do nagrywania kolejnej gry Early Access i kolejnej gry Survival, takiej typowo survivalowej. No ale tutaj gra miała swoją premierę bodajże tam chyba 23 stycznia, czy tam 5. Bardzo dużo wiadomości mi napisaliście, byliście bardzo zaciekawieni tą grą, no i tutaj, że tak powiem, to była moja odpowiedź na wasze wiadomości. Nie mogłem, że tak powiem, was zawieść i nie nagrać tej gry. Dlatego, moi drodzy, ze Stranded Deep będą pojawiać się odcinki, tylko nie jestem w stanie powiedzieć, czy regularnie, bo nie wiem, jak gra będzie się rozwijała. I tak na dobrą sprawę, teraz na przykład ostatnio wyszedł nowy patch, czy patch to taki jakby hotfix do tego patcha pierwszego i z tego, co przeczytałem na Steamie, to na przykład save'y z poprzednich gier nie będą działały, czyli trzeba zacząć grę od nowa. Mieliśmy już takie doświadczenia w The Forest i wiemy, że nie jest to nic miłego, szczególnie że w drugim odcinku zbudowałem naprawdę sporo i też dużo czasu mi to zajęło, nie ukrywam.
bo sami widzieliście, że żeby ściąć palmę, pociąć ją na kawałki i na patyki, to naprawdę trzeba się sporo omachać. A taką chatkę zbudować, no to tych patyków trzeba mieć z 50-60, także trochę roboty z tym jest. No i na przykład ten save już jest do wywalenia, tak? Będę musiał zacząć grę od nowa, także myślę, że tutaj będziemy nagrywać, ale będziemy nagrywać na zasadzie takiej, że nie będziemy się za bardzo przywiązywać do tych swoich save'ów, czyli bardziej będę się skupiał na eksploracji, na odpowiadania na wasze pytania, na pokazywanie tego, co byście chcieli zobaczyć, tak? To jest dla mnie istotne. Żebyście po prostu z zaciekawieniem oglądali te odcinki i żeby te odcinki odpowiadały na wszystkie wasze pytania, które macie odnośnie tej gry. Także moi drodzy, Skyrima już zakończyłem. Dzisiaj wrzuciłem, jak widzicie, godzinę temu od nagrywania, czyli ja puszczam wam ten filmik w niedzielę, czyli to było wczoraj, godzinę temu, czyli w sobotę jest godzina 13:30, no to tak gdzieś o 12 go wrzuciłem. Także moi drodzy, jest to na razie ostatni odcinek ze Skyrima, bo tak jak zapowiadałem, Skyrima będę robił tylko i wyłącznie w styczniu. I teraz zamiast Skyrima będzie pojawiało się Dying Light. Ze Stranded Deep zobaczymy, jak będzie ogólnie się gra rozwijała. Myślę, że nagramy takie 5, 6 do 10 odcinków. Zobaczymy, jak się w to gra i jak wygląda rozgrywka w dalszej części, tak? Bo tutaj naprawdę można sporo eksplorować pod wodą, na lądzie, w statkach, w skrzynie jakieś podwodne i tak dalej. The Forest, moi drodzy, będzie się pojawiało tak jak do tej pory, czyli dosyć sporadycznie, czyli albo ewentualnie jak pojawi się coś nowego, albo jak przyjdzie mnie ochota, żeby nagrać odcinek, albo na przykład jak napisze do mnie ktoś z moich znajomych, że jest chętny na kooperację, no to wtedy pojawi się odcinek, raczej nie częściej, bo sami wiecie, że The Forest teraz rozwija się dosyć powoli, dodają coraz to lepsze patche, bardzo dopracowane, ale no z częstotliwością 3-4 tygodni, tak? Także ja tutaj czekam na taką super, super stabilną wersję i myślę, że wtedy zaczniemy sobie już serię od nowa. Tak jak mówiłem, ze Smite muszę sobie zrobić troszeczkę przerwę. Być może dokończę serię Ymirem, czyli nagram jeszcze jakąś arenkę custom z wami i Assaulta custom i później to myślę, że już ewentualnie sporadycznie jakieś tam 1 na 1. Zrobię sobie przerwę z tydzień czy dwa, zobaczymy, czy nie wyjdzie jakiś nowy bóg i może wtedy coś tam sobie nagramy.
Także oczywiście tutaj Smite również nie przekreślam. Skyrima też nie przekreślam. Zakończyliśmy sobie na razie tą serię, ale to tak jak mówię, ta seria miała iść tylko w styczniu, a później w przyszłości, jak już będzie Dying Light skończone, Stranded Deep też już będzie, powiedzmy, w jakiś tam sposób zaspokoimy swoje potrzeby grania i oglądania go, no to wtedy nie widzę żadnych przeszkód, żeby sobie wrócić do Skyrima. Co tutaj jeszcze mogę wam powiedzieć? Oj, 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 o czym ja jeszcze chciałem? Aha, moi drodzy, dzisiaj jest 31 stycznia, czyli jutro, czyli w dzień, kiedy ten filmik oglądacie, w niedzielę, będzie 1 luty, moi drodzy, i myślę, że w piątek, 6 lutego wieczorem będzie pierwszy live. Chciałbym tutaj, żebyście mi w komentarzach napisali, co o tym sądzicie, co o tym myślicie, jak się z tym czujecie i jak to widzicie. I chciałbym też, żebyście mi rzucali propozycje odnośnie tego, w co byście chcieli, żebyśmy pograli na tym live'ie. Tutaj oczywiście przypominam, że jak pogramy w Smite, no to wszyscy ludzie, którzy będą nas w Smite oglądać, no to te osoby, które załapią się do gry, to sobie pograją, będą widziały wszystko na ekranie, a te osoby, które się nie załapią, mogą sobie spokojnie pójść wtedy na live'a i sobie tam oglądać na żywo, także tutaj Smite chyba fajnie by wyglądało na live'ie. No i oczywiście Dying Light, Stranded Deep, The Forest, wszystko, możemy nawet w Skyrima grać na live'ie, to tutaj oczywiście wszelkie propozycje, jestem w pełni otwarty. Możemy zagrać w ogóle w totalnie inną gierkę, jakiej tam wam jeszcze nie pokazywałem na kanale. No tutaj po prostu proponujcie, co byście chcieli obejrzeć na tym live'ie. Myślę, że taka godzina 20 jest w miarę odpowiednia dla wszystkich, prawda? Nie jest to za późno, nie jest to za wcześnie, jest tak idealnie. Każdy już zdąży sobie gdzieś tam swoje obowiązki poczynić. Co prawda teraz już jest taki okres trochę ferii powoli, także tych obowiązków szkolnych już tam za dużo nie ma. Ale powiedzmy tutaj też o innych obowiązkach, tak? Nie tylko koniecznie związanych ze szkołą. Także moi drodzy, taki mam plan, zobaczymy, jak to wyjdzie. Czyli tak jak mówiłem, teraz lecimy sobie z Dying Light, Stranded Deep, The Forest sporadycznie, Skyrim przerwany, Smite odpoczynek, niedługo będzie pewnie wznowiony, bo się stęsknię za wami i za klanem. No i to by było właściwie na tyle, moi drodzy, co chciałem wam przekazać w tym filmiku, czyli informacje na temat publikacji filmów, na temat gier. Oczywiście w marcu wychodzi GTA 5, w maju wychodzi Wiedźmin Trójka, także naprawdę będzie co robić, moi drodzy. Ja myślę, że już mamy spokojnie zaplanowane do lipca odcinki, także śmiało możecie tutaj się przygotować na tego typu właśnie publikacje. No i to by było na tyle. Wielkie dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Że się podobało. Właściwie tutaj jedyne, co mogło wam się podobać, to informacje, które wam przekazałem. Po prostu mówię tak już z przyzwyczajenia. No i moi drodzy, widzimy się w kolejnym materiale. Trzymajcie się. Pozdrawiam was bardzo serdecznie.